Prezentacje w IT. Jak prezentować swoje pomysły osobom nietechnicznym? Jako specjalista IT komunikujesz się w różnych sytuacjach. Doradzasz w projektach interdyscyplinarnych, rozwiązujesz pilne problemy w zespołach roboczych. Czasem prezentujesz swoje pomysły partnerom biznesowym na spotkaniach, a czasem w organizacji, która cię zatrudnia. Takich sytuacji może być wiele, jednak mogą się one wiązać dla ciebie z pewnymi wyzwaniami, ponieważ mimo ogromu wiedzy, jaki posiadasz, możesz nie zawsze docierać z przekazem w taki sposób, jakbyś chciał lub chciała. Zastanów się proszę, czy zdarza Ci się czasem, że wiesz, jak rozwiązać problem, ale zespół tego nie kupuje, albo chcesz doradzić klientowi Twoim zdaniem najlepsze rozwiązanie, ale klient widzi to inaczej. Jeśli tak, to nie jesteś jedyny lub jedyna. Pytanie, czemu tak się dzieje? Jedną z przyczyn jest to, że jako znawcy tematu czasem trudno jest Ci wyobrazić sobie, jak to jest nie wiedzieć czegoś, co sam lub sama wiesz. Jest to powszechne zjawisko zwane klątwą wiedzy, które często dotyka specjalistów. Z jednej strony prezentujesz wysoki poziom znawstwa, z drugiej, dla osób niezaznajomionych z tematem, możesz wydawać się niezrozumiały lub niezrozumiała. Co możesz zrobić, jeśli często komunikujesz informacje techniczne niefachowej publiczności? Po pierwsze, zorientuj się, kim są Twoi odbiorcy, czym się zajmują, w jaki sposób korzystają z technologii informacyjnych i od jak dawna. Po drugie, zapewnij słuchaczom kontekst, zanim zaczniesz zgłębiać temat. Ludzie mogą nie wiedzieć, o czym mówisz na początku, więc postaw się proszę na ich miejscu i najpierw krótko wprowadź temat. Trzecia rzecz, najważniejsza, dostosuj przekaz do publiczności. Używaj słów, które Twoi słuchacze rozumieją. Uściślając, nie mów technicznie do menedżerów, nawet jeśli jesteś osobą techniczną. Nie używaj zbyt wielu akronimów i skrótów, chyba że wiesz, że ludzie, którzy cię słuchają, je znają. Jeśli jesteś menedżerem, nie oczekuj, że osoby techniczne będą znać wszystkie koncepcje biznesowe, które ty znasz. Dam ci przykład. Wyobraź sobie, że twoja firma padła ofiarą cyberprzestępstwa. Dzięki wytężonej pracy całego zespołu udało się ustalić, że był to atak hakerski z użyciem oprogramowania typu ransomware. Dostało się ono do systemu poprzez wstępny atak phishingowy, zaszyfrowało dane w systemach i na serwerze, a następnie skasowało wszystkie kopie zapasowe, żeby uniemożliwić przywrócenie systemu do stanu sprzed ataku. Cyberprzestępcy żądają okupu w dużej wysokości. Co jest ważne? O ile Twojemu zespołowi wystarczy komunikat ransomware i każdy zrozumie, że chodzi o oprogramowanie wymuszające okup, to mówiąc w ten sposób do prezesa firmy, możesz wywołać frustrację, a nawet panikę, bo na wyższym szczeblu to on w jakiś sposób będzie musiał zarządzić tą sytuacją. Co możesz powiedzieć prezesowi? Panie prezesie, nasze systemy zostały zaatakowane oprogramowaniem wymuszającym okup. To tak, jakby włamano się panu do domu i porwano dziecko dla okupu. W tym przypadku takim dzieckiem są nasze dane firmowe oraz poufne informacje na temat klientów, a my jesteśmy trzymani w sytuacji okupowej. Oto co powinniśmy teraz zrobić. Zwróć proszę uwagę, że mówisz dokładnie o tej samej sytuacji, ale komunikujesz problem inaczej. Mówiąc do zespołu, nie musisz poświęcać dodatkowego czasu na wyjaśnianie, czym jest ransomware czy phishing. Mówiąc do osób nietechnicznych, niestety już tak. Jako autor komunikatu, jeżeli podejmujesz się prezentacji czy komunikacji do osób spoza branży, Twoim obowiązkiem jest dostosowanie wypowiedzi do tych właśnie osób. Dlatego dostosuj swój przekaz, bo dzięki temu ludzie zrozumieją, co im chcesz przekazać, a Ty osiągniesz efekt, na jakim Ci zależy. Powodzenia!